No słuchajcie, ktoś napisał, ludzi jest za dużo na świecie, więc w czym jest problem? Jak będzie mniej, tragedii nie będzie. I właśnie tutaj zaczyna się największy problem, bo większość ludzi powtarza to tylko dlatego, że tak słyszy w mediach. Narracja o przeludnieniu jest y, powtarzana od tak od lat jak mantra. Ale mało y, kto w ogóle sprawdził, skąd te liczby się biorą. A prawda jest taka. Nie, potra- nie potrafimy dokładnie policzyć, ilu ludzie żyje na Ziemi. Serio, to wszystko są szacunki i często oparte na starych danych i polityce. Przeludnienie nie ma nawet jasnej definicji. To nie jest konkretna liczba. To opinia e, oparta na modelach, które można ustawić według e, założeń. Jedni naukowcy mówią, Ziemia utrzyma dwa miliardy ludzi, inni pięćdziesiąt miliardów. Czyli nikt nie wie. Drugi punkt. Jedzenie. A teraz jest to najważniejsze, najważniejsze żywność. Problem jedzenia żaden mamy. Już teraz produkujemy żywność dla dziesięć do dwunastu miliardów ludzi. Głód y, nie bierze się z braków zasobów. Głód bierze się z polityki, wojen, korupcji i blokad. Punkt numer trzy to byłby woda na przykład. Wody też mamy ogrom. Problemy są lokalne, słaba infrastruktura, brak inwestycji, źle, źle jest zarządza, zarządzanie i globalnie zero dramatu. Punkt numer cztery. Miejsce